Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej SA oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.
Wrocławska załoga doskonale spisała się na pierwszym etapie. Lotto Team zdał egzamin w 100%, plasując się na bardzo wysokim piątym miejscu. Kaczmarski z Bobą mieli kilka przygód z długą i trudną trasą inauguracyjnego etapu.
Był to bardzo długi etap dla mnie. Było to 400 km, na początku szybkie, potem już mieliśmy pewne kłopoty nawigacyjne, ale tak jak wszyscy. Także nie było to dla mnie łatwe, szczególnie kamienie, które wystają i tną opony. Nam niestety zdarzyła się jedna wpadka oponiarska. No i na końcu wjechaliśmy w wyschnięte, błotniste jezioro i ze 100 na godzinę zatrzymałem się do zera w ciągu 3-4 sekund, coś niesamowitego. Po prostu zakopaliśmy się tak, że stanęliśmy na brzuchu na środku jeziora. Całe szczęście, pomoc ludności, jesteśmy na mecie.
Wszystkim załogom pierwszy etap dał się mocno we znaki. Kierowca Lotto Teamu na mecie jednak tryskał humorem i energią. Zadowolenie z zajęcia wysokiej pozycji jest spore, ale Martin Kaczmarski z pilotem Bartłomiejem Bobą myślą już o kolejnym wyzwaniu.
Jestem bardzo zmęczony. Mimo to chciałbym oszczędzać energię dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego popołudnia po to, żeby jutro móc wstać o 7 rano czy o 6 i ponownie podjąć te wyzwania. A jutro jest chyba bodajże 407 km, także nie będzie łatwo.
Kaczmarski może liczyć podczas rywalizacji w Katarze na pomoc merytoryczną swojego bardziej doświadczonego kolegi Krzysztofa Hołowczyca. Program Mistrz Uczeń trwa na dobre. Młody kierowca Lotto Teamu podczas zawodów Sealine Rally jest też mocno wspierany przez rodziców, którzy trzymają za niego kciuki. Pierwszy etap zakończył się wygraną Jean-Louisa Schlessera, drugie miejsce zajął Krzysztof Hołowczyc, a trzecie Aydin Rahimbajew. Wśród motocyklistów prowadzi Mark Koma, w gronie kładów liderem rajdu jest Rafał Sonik. W zespole z Wrocławia nastroje są doskonałe, to po dwóch wygranych. Pogoda nieco rozleniwia, ale koszykarze pod okiem szkoleniowców szykują się do trzeciego boju półfinałowego.
Atmosfera jest fantastyczna, bo słoneczko świeci, tu na Mieszczańskiej jest jasno, ciepło, jest ok. Oczywiście radość z tych pierwszych dwóch spotkań. Myślę, że zwłaszcza z tego drugiego spotkania, w którym rzeczywiście chłopcy zagrali na bardzo dobrym poziomie.
Zagrali z większą swobodą, swobodniej niż w sobotę. Teraz czeka nas wyjazd, na pewno to nie będzie lekki wyjazd, no ale cel jest cały czas ten sam. On się nie zmienia praktycznie od pierwszego dnia przygotowań do tej ligi. Gramy o wszystko, czyli o awans.
Zespoły znają się doskonale. Ani Wrocław nie jest w stanie zaskoczyć Torunia, ani odwrotnie może zadecydować tak zwana dyspozycja dnia. Mimo wysokiej wygranej w drugim meczu szkoleniowcy nie lekceważą Torunia.
Siden jest zespołem personalnie bardzo bogatym, nazwijmy to w ten sposób. Jest wielu zawodników i z przeszłością ekstraklasową. Zresztą było to widoczne w tych spotkaniach. W pierwszym spotkaniu sobotnim Śmigielski, Sikora, ci zawodnicy jak gdyby ciągnęli tą drużynę. Następnego dnia oni byli trochę mniej widoczni, trochę więcej Żytko, także już to dowodzi, że w tym zespole mogą gracze przejąć jak gdyby inicjatywę i mogą coś wymyślić. Ja nie sądzę, żeby w tak krótkim czasie zespół wymyślił coś specjalnego. Mogą próbować jakimś systemem obrony nas zaskoczyć, chociaż no, nie powinno się to wydarzyć. My jesteśmy przygotowani na takie rzeczy, przygotowaliśmy się do tych spotkań, zresztą do innych bardzo szczegółowo, także nie spodziewam się. Myślę, że tutaj może decydować bardziej dyspozycja.
Wrocławianie są zdecydowanym faworytem także wyjazdowego starcia. By pewnie zwyciężyć, muszą zagrać skoncentrowani. Największym rywalem Śląska może być on sam.
Wielokrotnie żeśmy to niestety pokazali, że były spotkania, w których odskakiwaliśmy, potrafiliśmy prowadzić swobodnie, grając efektywnie i efektownie. Przy czym przychodziły te momenty takiego troszkę przestoju. Ja myślę, że nie da się tych rzeczy wyeliminować w 100%. Nie jest w stanie zespół przez 9 miesięcy grać kilkudziesięciu spotkań na takim samym rytmie, taką samą koncentracją. Jest to naprawdę trudne, proszę mi w to uwierzyć. Robię to od wielu lat, więc wiem, co mówię. Najważniejsze było dla nas zawsze, żeby te spotkania były przede wszystkim wygrane. To jest pierwsza sprawa, żeby zespół robił postępy jakieś. Gracze indywidualnie, zespół jako całość.
Pod znakiem zapytania stoi występ w sobotę Radosława Hyżego, który na razie ćwiczy indywidualnie. W meczu w Toruniu nie zagra jeszcze Adrian Mroczek-Truskowski. Początek spotkania w hali Spożywczak o 17:30 w rywalizacji do trzech wygranych. Śląsk prowadzi 2-0. Sytuacja z Sebastianem Milą przypomina nieco tę z Robertem Lewandowskim. Od kilku miesięcy sporo pisze się o zmianach barw klubowych, a wciąż nie wiadomo, gdzie piłkarze będą grać w nowym sezonie. Zainteresowanie pozyskaniem kapitana Śląska ponownie wyraża Chicago Fire. W transferze ma pomóc Jerzy Podbrożny, były zawodnik tego amerykańskiego klubu. W jednym z wywiadów Mila zdradził, że był bliski odejścia ze Śląska do Chicago już zimą. Wtedy jednak się nie zdecydował. Teraz temat znów jest, ale nie wiadomo, jak to się zakończy. Do rozmów z piłkarzem po jego kilku wybitnych ostatnio meczach może powrócić Śląsk. Problemem w zawarciu porozumienia z wrocławską drużyną są jednak wymagania finansowe pomocnika. Istotny wpływ na negocjacje miała także długość kontraktu. Klub proponował krótszą umowę, Mila liczył na trzyletni kontrakt.
Nasza arcymistrzyni zwyciężyła w kategorii zawodniczka roku. Zawadzka zasłużyła na to wyróżnienie po wspaniałym występie w reprezentacji olimpijskiej, w której zdobyła medal za wynik indywidualny. Zaimponowała umiejętnością mobilizacji i świetnej gry na najważniejszej imprezie roku, gdy walczyła nie dla siebie, lecz dla drużyny narodowej, podsumował jeden z członków jury. W kategorii zawodnik roku uhonorowany został Bartosz Soćko za spektakularne i niespodziewane zwycięstwo w Pucharze Rosji. I Zawadzka, i Soćko mieli mocnych konkurentów w rywalizacji o triumfy wśród mężczyzn. Prestiżową wygraną może się pochwalić także klubowy kolega Zawadzkiej z Polonii Wrocław Mateusz Bartel, który wygrał zawody Aeroflot Open. W kategorii Klub Roku wygrała nasza Polonia. Podkreślano zasługi i wielkie osiągnięcia wielkiej rodziny szachowej reprezentującej Wrocław. Według jury Polonia powinna być wzorem dla innych klubów szachowych w Polsce, gdyż jako jedyny ma kompletną reprezentację, czyli drużynę seniorów, kobiet i juniorów, nieustająco szkoli nowe talenty i buduje zaplecze sportowe. Mateusz Bartel, odbierający statuetkę dla klubu, podkreślił, że dwaj reprezentanci wrocławskiej Polonii zdobyli w zeszłym roku najważniejsze miejsca na podium w indywidualnych mistrzostwach Polski. Za całokształt działalności uhonorowany został związany od wielu lat z wrocławskimi szachami Wojciech Zawadzki, działacz, organizator, dziennikarz, wydawca, sponsor, a także ojciec trojga znanych szachistów. Jego wkład w rozwój polskich szachów jest nie do przecenienia, ocenił prowadzący galę Adam Dzwonkowski.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej SA, patron programu Rzetelna Firma.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.